Nazywam się Iza Trepka, jestem zastępcą dyrektora do spraw medycznych Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Katowicach. Przed oddaniem krwi yy, nie do badań laboratoryjnych, bo jeżeli krew oddajemy do badań laboratoryjnych, to czasami trzeba być na czczo, ale u nas zawsze trzeba być po tak zwanym lekkim śniadaniu. Nigdy nie należy przychodzić na czczo, dlatego że oddanie krwi jest to ubytek, szacuje się około czterech i pół tysiąca, pięciu tysięcy kilokalorii. E, więc ten nasz mózg musi mieć czym pracować w momencie, jeżeli oddajemy krew. Dlatego prosimy zawsze dawców, żeby przed oddaniem zjedli śniadanie. To śniadanie nie ma być tłuste, nie ma być go zbytnio obfite, e, powinno być e, lekkie, dietetyczne, więc jeżeli dawca sobie zrobi kanapkę z chudą szynką, najlepiej drobiową, pomidorem, ogórkiem, warzywa wszelkiego rodzaju, albo też, tak jak ostatnio dietetycy zalecają, wszelkiego rodzaju jogurty z musli, czy też z, z otrębami, albo z owocami, to jest najlepsze jedzenie przed oddaniem. Nie możemy przed oddaniem krwi zjeść nic tłustego z tego powodu, że ten tłuszcz, który jest zawarty w posiłku, również jest później widoczny w naszej krwi. A takiej krwi z kolei nie możemy przekazać pacjentom, czyli nie możemy wydać do y, użytku klinicznego. Z tego powodu zawsze prosimy właśnie o to, żeby posiłek był lekki, jak najmniej zawierał substancji tłuszczowych. Dawcy czasami nawet y, nie pamiętają o tym, że nawet kolacja, którą czasami zdarza nam się zjeść bardzo późno, jeżeli jest tłusta, jeżeli zawiera parówki, kiełbasy, szynki takie tłuste, jeżeli by zawierała sosy nasze cudowne, e, zwłaszcza śląskie, e, to niestety e, następnego dnia rano jeszcze nie zawsze wszystko będzie z tej krwi wchłonięte i nadal może być e, surowica lipemiczna i takiej krwi niestety nie będziemy mogli dać pacjentowi. Absolutnie nie wolno wiązać oddawania krwi z postnym dniem. Owszem, przed oddaniem, w dniu oddania, czyli śniadanie, ewentualnie jeżeli ktoś na ekipie oddaje po obiedzie od godziny tam czternastej do godziny siedemnastej, te posiłki do momentu oddania nie powinny być bogato tłuszczowe. Powinny zawierać węglowodany proste, które szybko się wchłaniają, ewentualnie węglowodany złożone. Absolutnie nie powinny być tłuste. Tak samo jeżeli chodzi o kolację. Jeżeli dawca przychodzi do nas o siódmej rano, rejestruje się i chce krew oddać, nie powinien dzień wcześniej wieczorem zjeść bardzo obfitego, tłustego posiłku, jeszcze nie daj Boże popić piwem, e, dlatego że te frakcje tłuszczowe wtedy widoczne w surowicy będą widoczne w naszej krwi, którą później e, niestety musimy zutylizować. Także post absolutnie nie, jedzenie tak, ale takie z głową, e, No i koniec. <laughs> Od ostatniego posiłku do oddania krwi powinno minąć mniej więcej osiem godzin. Oczywiście nie jest to y, czas, który jest dla każdego taki sam, dlatego że w zależności od tego, ile tych tłuszczów było zawartych w pożywieniu, y, jaki jest metabolizm organizmu, jakie jest wchłanianie, to wtedy różnie to wygląda, ale przyjmuje się, że osiem godzin jest to minimalny okres czasu, kiedy ta nasza surowica, czyli później można powiedzieć nasza krew, nie będzie już tłusta i będziemy mogli ją przekazać biorcy do przetoczenia. Dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie, za to, że zechciało się Wam mnie wysłuchać i zapraszam, może spróbujecie po lekkim śniadaniu bądź też lekkim obiedzie odwiedzić nas i oddać krew.